Dzień dobry, 12 września 2023 rok. Piękna pogoda dzisiaj. Wykorzystuję to słoneczko, które świeci na zewnątrz. Ładne niebo, troszkę chmurek. Słoneczko wysoko. Świeci tutaj na panele. Moja instalacja naziemna i u góry instalacja dachowa na warsztacie. Słońce dzisiaj ładnie daje, więc pomyślałem, że zrobię po raz kolejny balansowanie tutaj akumulatorów i gazujemy skurczybyki. Baterie już w pełni naładowane, włączona, albo raczej włączone wyrównywanie akumulatorów na każdym z falowników. Informuje nas o tym migająca tutaj, albo raczej migający wskaźnik E9 na każdym z falowników. Baterie się ładnie dzisiaj naładowały i postanowiłem, że dostaną raz jeszcze kopa, tak jak w poprzednim tygodniu, żeby zrównać wszystkie ogniwa. A co tam? 63,7, 41 amper w akumulatory wchodzi. Przetwornica na falownikach jest rozłączona zupełnie, żeby żadnego poboru niepotrzebnego z akumulatorów nie było. I gazują. Gazują sobie tutaj. Z ciekawostek możemy zobaczyć ich temperaturkę, bo już sobie tutaj troszkę pracują. Sprawdzimy kamerą termowizyjną, jak wyglądają temperatury. Zobaczymy, co nam tutaj sprzęt pokaże.
I mamy. Ładnie to wszystko wygląda. Pierwszy akumulator 35 stopni. Drugi starszy akumulator ciuteńko cieplejszy, 35,5 stopnia. Spróbujemy zobaczyć te tylne akumulatory, co one tam w sobie mają. O, ten tylny cieplejszy, 37. Ten tutaj 36. Tak wyglądają akumulatory starsze. A tu mamy akumulatory nowsze. I tutaj te z frontu mają 32 stopnie, 33, 34 nawet. 33 stopnie. I tutaj te dolne. Te dolne najchłodniejsze. Tak to wygląda pod względem temperatury. One już się tutaj naładowały dzisiaj do pełna. I jakieś pół godzinki już się tutaj wyrównują te ogniwa. No i gazują. Widać, jak bąbelki z nich lecą. Słychać i czuć. Czuć wodór w powietrzu. Ustawiłem cały sprzęt na 3 godziny takiego przetrzepania tutaj magazynu. I niech słońce robi robotę. Te akumulatory potrzebują od czasu do czasu takiego właśnie przeładowania. Zauważyłem, że lepiej później oddają energię. Nie ma się co z nimi cackać cały czas, tylko trzeba im kopa do roboty też zasadzić jakiegoś. Także to tyle z dzisiejszego dnia, jeżeli chodzi o fotowoltaikę.
Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to zapraszam do subskrypcji kanału i oczywiście do zostawienia łapki w górę, bo to dla mnie informacja, że to, co nagrywam, komuś się do czegoś przyda. A ja ze swojej strony obiecuję, że w miarę upływu czasu będę starał się kręcić coraz ciekawsze i coraz fajniej oglądające się materiały. Także to tyle z mojej strony. Pozdrawiam i cześć. Do następnego.